No hej, witam Was w kolejnym odcinku. Możecie sobie zobaczyć, na jakim jestem etapie. Mówię, nagram wam taki chociaż kilkuminutowy filmik, żebyście zobaczyli, co dalej się dzieje. Dalej się dzieje tak, silnik już wrzucony, jak widzicie. Yy, dochodzą takie kilka brązów doszło, to jest brąz perła. To do, tak jak yy, kierownica tam u góry widzicie, będzie w brązie. Yy, tutaj stopki, takie pierdoły, to poszło w brązie. No, koła już założone, wrzucone, wahacz, wszystko. Yy, pooklejane są koła też. Co tam jeszcze z przodu? O, widzicie, tu zawieszenie tylnie poszło w zielone. Yy, tutaj widzicie, sprężyna poszła w brąz. Powiem wam, nawet ładna ta perła, na słońcu powinna być jaśniejsza. Ten brąz taki. Amortyzator poszedł w seledyn. Tu już widzicie nowa zębatka. To tak pokrótce mówię, nagram wam taki krótki film. Tu z przodu już widzicie też poskładane wszystko. Chodzi o co? Muszę to wszystko teraz poskładać w kupę, zanim będę malował plastyki i górę. No tu widzicie, to jest ta kierownica, to w taki kolorek poszło. Też brąz perła. Tu już przykurzone, to też muszę poczyścić, bo postało kilka dni, a już tak tyle kurzu, że... No tu już instalację też wrzuciłem. Tu zostało gaźniki tylko poskładać, wyregulować. Muszę jeszcze zaślepić, bo wyciąg- ja wkładałem silnik, powyciągałem te... No, w papierem miałem pozapychane, żeby się nie nakurzyło tam. No i tak to ogólnie wygląda. Na tą chwilę widzicie. Mówię, wrzucę wam coś, żebyście wiedzieli, żebyście wiedzieli, na jakim etapie jestem. Także tak to widzicie wygląda. To widzieliście już wcześniej te lakiery, to wszystko. Jeszcze parę dorzutek tego brązu perły będzie. I tak jak mówię, reszta poleci już w wyjściowym kolorze. I klamki chyba też, co sprzęgło od hamulca, też pójdą w tym wyjściowym. No i będzie parę elementów wypolerowanych, tak jak sety, to wypoleruję. Przednie, przednie, bo tylne były lakierowane, to tylne też pomaluję. Ale przednie sety na pewno będą wypolerowane. Także widzicie, tak to właśnie wygląda. Dobra, to taki krótki film. Chciałem tak tylko wrzucić, żebyście byli w temacie, co się dzieje. Tak jak mówię, już to poskładam, wystawię, biorę się później za plastiki. I powiem wam, że to miało być wszystko ogarnięte do, do, do marca. A ja myślę, że do końca grudnia się z tym wszystkim wyrobię. Chociaż za tydzień już święta, ale to też myślę, że się ogarnę z tym wszystkim. Będę myślał chyba coś o czymś innym, bo się pośpieszyłem, a miałem sobie przezimować właśnie na takim remoncie. No ale jeszcze muszę tłumik ogarnąć, ten drugi, co w poprzednim filmie wam nagrywałem. Jeszcze parę rzeczy takich trzeba i klocki nowe pokupić, i zaciski jeszcze też poczyścić, pomalować. Także, no ale dobra. To pamiętajcie, łapka w górę. Trzymajcie się do następnego. Jak macie pytanie, to pytajcie. Hej!